Tylko dzisiaj specjalne wydanie. Ludzie, jesteśmy wolni! Kurier Gdyński! Tylko dziś zapraszamy!
Jak co roku 11 listopada ulicą 10 lutego uroczysta Gdyńska Parada Niepodległości zmierza pod płytę Marynarza Polskiego, aby złożyć kwiaty i oddać cześć tym, którzy polegli walcząc o Polskę niepodległą.
Polska przeżywa najdłuższy okres pokoju w swojej historii. 65 lat bez działań wojennych.
Czym dziś jest dla Gdynian święto niepodległości?
Jest czymś, co daje taką, przypomina o tym, że no, nasz kraj przeszedł bardzo wiele, bo historia naszego kraju jest naprawdę bardzo burzliwa i bardzo wiele rzeczy w tej historii się wydarzyło.
Myślę, że wszyscy dzisiaj Polacy i patriotyzm, którzy są patriotami, powinni tutaj być.
11 listopada miała miejsce jeszcze jedna wyjątkowa uroczystość. W taki dzień nie sposób nie wspomnieć zmarłych tragicznie 7 miesięcy temu wielu polskich patriotów, na czele z Marią i Lechem Kaczyńskimi.
Lech Kaczyński był patriotą, nowoczesnym patriotą. Był człowiekiem, dla którego tożsamość, pamięć historyczna liczyły się bardzo.
Chciałabym, aby to miejsce, park imienia moich rodziców, przypomniał nam o testamencie 10 kwietnia. Testamencie, który jest dla nas wszystkich zadaniem do wypełnienia. Bo tak właśnie jako wielkim zadaniu i wyzwaniu dla naszego narodu myśleli moi rodzice.
Spotykamy się w szczególnym miejscu. Spotykamy się na Kamiennej Górze. Lech Kaczyński bardzo lubił to bywać, lubił spoglądać ze szczytu Kamiennej Góry na rozciągającą się poniżej panoramę Gdyni.
Licznie zebrani gdynianie przybyli na Kamienną Górę, aby oddać hołd tragicznie zmarłej parze prezydenckiej. Zebrali się w parku, który od tego dnia nosić będzie imię Marii i Lecha Kaczyńskich.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Żeby więcej było takich uroczystości, właśnie takich patriotycznych, odnośnie takich osób, których rzeczywiście się ceni.
Jest to oddanie hołdu prezydentowi Najjaśniejszej Rzeczypospolitej i to prezydentowi, który rzeczywiście wypełniał swój mandat, starając się być prezydentem wszystkich Polaków.
Nie mogło być lepszego pomysłu, jak nadanie imienia temu pięknemu miejscu, temu skwerowi, placowi na Kamiennej Górze, tutaj w sercu Gdyni. To sprawia, że Maria i Lech Kaczyński na zawsze pozostają w sercu Gdyni i w sercach Gdynian.